Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów wspierających na Supi. Ostatniego wspierającego pozdrawiam. Dzisiaj kolejny odcinek o najbardziej niezawodnych, najlepszych silnikach Audi. Myślę, że dosyć ciekawy odcinek. Także zaczynajmy. Zaczniemy oczywiście od silników tutaj benzynowych. Tutaj wybór najlepszego, najbardziej niezawodnego silnika Audi też zależy od wielu czynników. Oczywiście stylu jazdy, preferencji. Każdy tu też może mieć jakieś swoje wymagania odnośnie silników i dla niego na przykład lepszy będzie silnik diesla, dla większości będzie lepsze będą silniki benzynowe. Tutaj wśród silników Audi też jest kilka silników, które można wyróżnić, które się cieszyły gdzieś tam reputacją dobrą. Także zaczynajmy. Na początek może zaczniemy od najstarszych silników, czyli silników 1.8, tutaj turbo, 20-zaworowy silnik, który gdzieś tam w latach 90. Na pewno zadziwił gdzieś tam konkurencję, choćby właśnie liczbą zaworów w tym silniku. 20 przy silniku czterocylindrowym jest to po 5 zaworów na cylinder. Tutaj była w tym silniku wersja wolnossąca, ale gdzieś tam najbardziej znana jest oczywiście wersja turbodoładowana w różnych wariantach mocy od 150, 180 koni, 163. Tutaj aż po najmocniejsze wersje 210, 225 koni. Z tego co pamiętam, nie pamiętam, czy była jeszcze mocniejsza wersja, jakieś przerabiane. Oczywiście ten silnik był tuningowany pod 300 koni i więcej i tak dalej. I tak naprawdę zapisał się gdzieś tam w historii Audi w różnych modelach Audi A4, A4, A3, A4, A6. Tutaj warto zwrócić uwagę na egzemplarze po 2000 roku. Im bardziej nowszy silnik, powiedzmy, tym też pozbawiony różnych nieprawidłowości gdzieś tam z początkowych lat produkcji. Kolejnym takim silnikami będą silniki V6, 2.4, 2.8. Tutaj te silniki, szczególnie tej starszej generacji, są uznawane za dosyć pancerne.
tutaj bezawaryjne, trwałe, aczkolwiek z tego co kojarzę, później te silniki były już, nie miały takiej dobrej opinii, szczególnie ten 2.4 z rozrządem na łańcuchu. Już później ten silnik był tak naprawdę przerabiany też, w międzyczasie modernizowany. Później silniki zaś zastąpiły silnik 3-litrowy V6, który już też opinii jakiejś super nie miał tak naprawdę. Ten silnik starego typu, te silniki starszego typu były właśnie bardziej, powiedzmy, tak, rozrząd na pasku jest z tego co widzę był w przypadku silnika 2.4, później się zrobił rozrząd na łańcuchu i niestety silnik już stracił swoją bezawaryjność, głównie przez rozrząd na łańcuchu, nastawniki i tak dalej. Koszty wymian eksploatacji są znacząco wyższe, czyli stare silniki 2.4, V6, 2.8 mają dosyć dobre opinie. Kolejny taki silnik to 3-litrówka V6 TFSI. Tutaj silnik wielokrotnie przerabiany, też tuningowany. Te silniki mają też dosyć dobre opinie tak naprawdę. Wszystko oczywiście zależy też od roczników, aczkolwiek sam silnik, szczególnie wersja na kompresorze, jest uznawanym silnikiem za dosyć bezawaryjny i łatwy w przerabianiu, podnoszeniu mocy. Kolejnym takim silnikiem jest 4.2 V8, wolnossący silnik z pośrednim wtryskiem paliwa. Jeden z starego typu ten silnik. Tutaj ten silnik też zapisał się tak naprawdę gdzieś tam w historii jako jeden z bardziej bezawaryjnych silników. Oczywiście z końca lat 90. Gdzieś tam ten silnik był też w różnych wariantach aut, Audi, modeli A6, A8, Touareg. W Q7 nie wiem, czy był, nie, chyba nie był w Q7. Także ten silnik, głównie tu są starszego silniki, ale warto też gdzieś tam poruszyć temat nowoczesnych silników, czyli tutaj też silników 1.0 TSI, TFSI w Audi znanych, jak i 1.4 TFSI, 1.5 TFSI. Tutaj te silniki nowoczesne też gdzieś tam są dosyć bezawaryjne, zapisują się już też w historii Audi. Oczywiście to są silniki małolitrażowe, czyli w Audi najczęściej rzadko spotykane albo w małych modelach mniejszych, czy w tanich, w słabszych konfiguracjach powiedzmy.
No i 2.0 TFSI trzeciej generacji, silnik kontrowersyjny tak naprawdę. Gdzieś tam wyeliminowane zostały nadmierny pobór oleju, problemy z rozrządem, ale z tego co widzę gdzieś tam po grupach na Facebooku czy warsztatach samochodowych, te silniki dalej trafiają niestety do napraw, mają różne dziwne inne problemy z wałkami rozrządu, z gładzią na cylindrach, także to wszystko zależy chyba też od eksploatacji. Te silniki są przerabiane, tuningowane, czyli te najmocniejsze wersje będą znacząco mniej wytrzymałe, szczególnie jak ktoś będzie korzystał z osiągów. No i silniki tutaj diesla, tutaj najbardziej się zapisał oczywiście silnik 1.9 TDI na pompie wtryskowej. Najbardziej trwały chyba silnik z gamy całej, później silnik 2.0 TDI. Oczywiście tutaj polecam tylko wersję zazwyczaj na Common Railu po 2008, 2009, 2010 roku, w zależności od modelu, chociaż gdzieś tam szukając dokumentacji technicznej dopiero chyba w 2012 roku silnik został pozbawiony gdzieś tam większości problemów właśnie tutaj z napędem pompy oleju, <clears throat> która to powodowała, że silnik mógł się zatrzeć. Że wersja na Common Railu jak najbardziej polecane, 2.0 TDI. Tutaj na pewno ten silnik jest dosyć popularny w tym modelu. 3.0 TDI to też taki silnik, który ma kontrowersyjną opinię, jest dosyć trwały, ale osprzęt, koszty napraw, niestety pamiętajmy, że te auta są kupowane często z cofanymi licznikami. Niestety ja nagram w najbliższej przyszłości odcinek odnośnie nowych technologii, jak to wygląda aktualnie odnośnie cofania przebiegu, czy dalej to jest, czy ktoś, niby są konsekwencje jakieś, ale dalej to się po prostu dzieje. Także 3.0 TDI silnik kontrowersyjny, ja bym go tutaj jako niezawodny, trwały na pewno, aczkolwiek bardzo duże koszty serwisu, serwisowania tego silnika odstraszają większość, szczególnie wymiana rozrządu, osprzęt, wtryskiwacze, turbosprężarka.
Także tutaj raczej tylko silniki właśnie 1.9 TDI z początkowych lat produkcji, później wersje zaś na pompowtryskiwaczach miały problemy z panewkami. Tutaj raczej też odradzam te silniki 2.0 TDI raczej szukać po 2000 na Common Railu, oczywiście po 2008-2010 roku, w zależności od modelu rocznika, marki, modelu auta danego w Audi. No i teoretycznie 1.6 TDI, aczkolwiek te silniki też z początkowych lat produkcji dosyć często gdzieś tam miały problem z wtryskiwaczami, także na to warto też zwrócić uwagę. Podsumowując, tych silników Audi najczęściej, najbardziej trwałych, niezawodnych, najwięcej będzie oczywiście starszego typu, gdzieś tam szczególnie w przypadku silników benzynowych. Diesle, no to już jest inna bajka, zazwyczaj są to już nowoczesne silniki, tak jak 2.0 TDI na Common Railu. Tych starszych aut już praktycznie często już fizycznie nie ma na rynku nawet, także nawet nie kupimy już auta gdzieś tam ze starym silnikiem 1.9 TDI, choćby na pompie wtryskowej zwykłej. Tak samo w przypadku silników 1.8 turbo 20-zaworowy. Tych aut jest już coraz mniej na rynku i one znikają z każdym rokiem, głównie ze względu na wyeksploatowanie. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku o najbardziej niezawodnych, najlepszych silnikach Audi. Oczywiście część się pokrywa tutaj z silnikami oczywiście Volkswagena, no bo jakby nie było, jest to wspólny koncern. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, subskrybujcie kanał Autokrytyk, udostępniajcie, podbijajcie filmy. Do zobaczenia następnego odcinka.